Już za kilka dni, bo 17 marca wchodzą zmiany w życie, wchodzą zmiany ogłoszone na Facebooku wrzesień, październik, listopad 2021 roku. Oficjalnie ten rollout zaczął się 19 stycznia. I niestety będzie to duże utrapienie dla marketerów. Także dzisiaj kilka sposobów, kilka metod, jak można obejść to utrudnienie, aby mieć nawet lepsze wyniki. Zacznijmy szybki intro i do dzieła. No dobrze, więc o co chodzi dokładnie z tym rolloutem, z tymi zmianami? Zaraz to pokażę. Jesteśmy teraz w menedżerze reklam. Dokładnie 17 marca wycofujemy niektóre opcje targetowania szczegółowego. Zostały one wyróżnione, aby umożliwić Ci ich sprawdzenie. Po ustawieniu kursora nad niektórymi wyróżnionymi opcjami zobaczysz dostępne alternatywy. Zastąp lub usuń te opcje i opublikuj zmiany, aby zestaw reklam był nadal wyświetlany. Czyli jeśli tego nie zrobimy, zestawy reklam zostaną wstrzymane. I dla przykładu tutaj w jednym zestawie mamy zainteresowanie business owner. Niestety, no, jak widać, Facebook uznał, że business owner należy do takich kategorii dosyć wrażliwych. Zaraz wymienię Wam te wszystkie kategorie, ale sugerują zastąpienie tego szerzej, czyli jako, tutaj znajdziemy sobie, to mamy jako przedsiębiorczość. Czyli oni sugerują zastąpić business owner jako przedsiębiorca. Wykasowali po prostu tysiące różnych szczegółowych opcji targetowania. Rzućmy teraz okiem na postanowienie firmy Meta, dawnego Facebook, 9 listopad 2001 roku. I co my tutaj mamy? Tak jak powiedziałem, zaczynamy 19 stycznia, wszystko docelowo będzie działać 17 marca, tak jak widzieliście przed chwilą na zrzucie, czy tutaj na screenie z konta menedżera reklam. Dlaczego oni poszli w tą stronę? Otóż, jak widzicie, chcą usunąć tematy, które mogą być dla osób w pewien sposób wrażliwe, nawiązują na przykład do zdrowia, do rasy, do przynależności społecznej, politycznej, religijnej, czy orientacji seksualnej, na przykład to, co dotyczy Twojego zdrowia, świadomość na przykład raka płuc, jeśli ktoś jest diabetykiem, chemioterapia, orientacje seksualne, czyli małżeństwa tej samej płci, LGBT, religijne, katolik, Żyd, przekonania polityczne i tak dalej, organizacje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale jak to bywa z Facebookiem, oni nie skupili się na tym, na czym mieli się skupić, ale daleko, daleko bardziej. Wśród, tak jak widzieliście, nawet business owner, który według, no, jeśli ktoś ma zainteresowanie jako właściciel biznesu, to ja nie uważam, żeby to było Podlegało przynajmniej pod te wymienione przez Facebook, ale jak to z nimi jest, zawsze idą dalej w przód. Niestety to nam trochę utrudniło robotę. Ale co możemy zrobić? Otóż jest kilka opcji, które pozwolą wyjść, że tak powiem, obronną ręką. Pierwsze, co osoby doświadczone wiedzą, to będą lookalike'i, czyli osoby podobne do pewnych innych osób. Najlepiej działają osoby podobne do obecnych klientów, ale no, tych klientów musisz posiadać. Jeśli dopiero zaczynasz, to nie będziesz miał tej możliwości. Natomiast bardzo dobrze działają osoby, które odwiedzały poszczególne strony w witrynie. Lista klientów. Osoby, które obejrzały film, wypełniły formularz kontaktowy, dokonały zakupów i tak dalej. Także większy nacisk będzie położony tutaj na grupy lookalike. Druga opcja to przełączasz się z powrotem do swojej kampanii, którą musisz zmienić i po prostu przeskakujesz na to, co sugeruje Facebook. Na te ich sugerowane, że tak powiem, zainteresowania i odpalasz rozszerzanie targetowania, czyli teoretycznie na podstawie dynamicznego wyświetlania Facebook będzie generował kolejne osoby, które teoretycznie będą lepiej pasować do tego typu zainteresowań. Bo jeśli wejdziemy na przykład na to, co mamy tutaj sugerowane, przedsiębiorczość, to mamy 23 miliony użytkowników, no i spośród tych 23 milionów Facebook będzie cały czas na podstawie tego rozszerzania, <laughs> przejęzyczenia, dobierał już dalej osoby, które bardziej wtedy nam by się kwalifikowały pod te zainteresowania, które nas interesują. Trzecia opcja, czyli kasujemy to, co mamy, bądź przechodzimy na to, co sugeruje Facebook i dalej wchodzimy cały czas w propozycję. Bo Facebook im więcej będzie miał tutaj dodatkowych opcji, to będzie lepiej sugerował nowe propozycje, czyli te nowe sugestie. Czyli damy sobie jedną i idziemy dalej, propozycje, aż szczegółowo sobie po prostu stworzymy kolejne grupy na podstawie tego, co zostało, tego, co zaoferował nam Facebook. Kolejna opcja to zostawiamy, że tak powiem, typowego golasa, <laughs> ja nawet tak mówię. Jedynie co to ustawiamy wiek i lokalizację, resztę zostawiamy bez żadnych zainteresowań, bez żadnych propozycji i tak dalej. I to, że tak powiem, ta pełna automatyzacja sprawdza się w wielu branżach z typu e-commerce i FMCG, czyli te dobra szybko zbywalne. Tutaj raczej algorytm nie ma problemów, żeby dobrać sobie kolejne opcje, czy kolejne osoby, podgrupy, którym wyświetla tą reklamę, która najlepiej konwertuje. I to tyle, jeśli ktoś ma lepsze sposoby, aczkolwiek robiliśmy tutaj brainstorm u siebie i na razie nie udało się wymyślić nic innego, ale jeśli coś się pojawi z czasem, to na pewno powiadomię na tym kanale, na naszych newsletterach mailowych i naszym blogu. Także wszystkiego dobrego. Niech moc będzie z Tobą.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.